Pszczółki dostały ogólnie rzecz biorąc trzy ramki węzy. Odkład ma dwa tygodnie chyba. Już teraz nawet nie pamiętam. Tak, dwa tygodnie będzie miał. Wam pokażę węzę, która była włożona w czwartek. Na dole jest węza. A tu już sobie panie pociągnęły, proszę. Już jest nakrop jakiś na środku. Jest druga ramka. Także mówię, odkład jest bardzo pracowity, zasuwają, aż miło patrzeć. Będę zamykał, bo muszę pędzić po ramki, bo niestety w tym... O, tu jest następna. Miodek zasklepiony do góry. Cała ramka nabombana nowa. Tu mamy pana trutnia, gdzie on jest? O, taka kurde wielka, gruba pszczoła, nierób tak zwany, który tylko lata i bzyka. Królowa ma później umiera. O, tu też jest. Widać gruby. Tu tych trutni jest trochę więcej. Ogólnie bardzo dużo trutni w tym odkładzie. No nic, no nagram jeszcze jeden filmik yy, z tą rójką, którą złapałem, ale to pewnie wieczorem, jak tam się trochę uspokoi. Może nie wiem, jak będę dorzucał ramki. No, to tyle.